Stara, słuchaj, odebrałam twojego laptopa, odebrałam twój telefon, wszystko wyczyściłam, także możesz spać spokojnie, nie musisz się o nic martwić. No, a poza tym... Czekaj. Halo? A, ale nie, ona wcale nie chciała, żebyś tutaj przyszła. Daj jej święty spokój. Przestań udawać, że płaczesz, ty obłudna próchwo. Tak do ciebie mówię. Stara, gdybyś ty wiedziała, kto tutaj przyszedł, to byś umarła. Tyle cię ominęło. W ogóle nie jesteś na bieżąco z tym, co dzieje się w moim życiu. Ej, w ogóle jest tam, jest tam miejsce. Tam wyszła na chwilę do ciebie. By the way, stara. Tak, no chwileczka! Słuchaj, w ogóle yy, Zuza, zeszłaś z Antkiem, to jest, <laughs> to jest hit! Ja bym w życiu tak... No chwila! Ja bym w życiu tego nie podejrzewała. <laughs> Stara, co do twoich ciuchów i do twoich kosmetyków. Twoje ciuchy stwierdziłam, że sprzedam na Vinted, bo nie nosimy takiego samego rozmiaru. E, kosmetyki stwierdziłam, że przydadzą mi się, więc mam nadzieję, że nie masz nic przeciwko.